Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w czytaniu miesięcznym dla bliźniąt na miesiąc wrzesień. Moi kochani, czas najwyższy na właśnie kolejne miesięczne czytania, no więc rozpoczynamy cykl. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, kto jeszcze tego nie uczynił. Zachęcam Was także do odhaczania sobie tego szarego dzwoneczka, tak abyście byli na bieżąco informowani o każdym nowym pojawiającym się filmiku. I obok tego klawisza subskrybuj pojawił się klawisz wesprzyj, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany taką formą, no to oczywiście zachęcam i zapraszam. No dobra, a teraz patrzymy, co tarot dla bliźniąt chce przekazać na miesiąc wrzesień. Moi drodzy, najogólniej rzecz biorąc, patrząc na te karty, to powiem tak, że szykuje się Wam miesiąc, w którym będzie Was chyba rozpierać energia. Będziecie chcieli bardzo dużo zrobić, będziecie, przynajmniej wewnętrznie, będziecie mieć takie poczucie, że możecie sobie poradzić nawet z trudnymi rzeczami, że macie dużo siły, bo ten król buław o tym mówi, że właśnie jest w Was energia, jest siła, jest takie poczucie, że co chcę, to osiągnę, gdzie wyciągnę rękę, to tam to wezmę, tak? Nawet trudne rzeczy, że sobie z nimi poradzę, że nie ma rzeczy niemożliwych, tak? Że nie ma rzeczy, które mnie przystopują, że każdą przeszkodę zrealizuję. No i poniekąd on o tym mówi, ale też mówi o tym, aby w tej realizacji, aby nie krzywdzić innych gdzieś tam po drodze, więc wyciągając po coś rękę, patrz na to, abyś komuś przy okazji nie robił krzywdy, aby to tak nie wyglądało. I teraz bardzo możliwe, że czeka Was jakiś temat do przerobienia, którego jeszcze nie znacie. To jest taka droga, której jeszcze nie poznaliście. To jest szukanie właśnie nowej drogi, pójście w taką stronę, której jeszcze nie znacie. Trochę na zasadzie prób i błędów. Trochę może to być tak, że trzeba to dopiero spróbować, czy to zadziała. Ale Wy macie tutaj tę energię właśnie i idźcie, bo ta droga jest dobra. Pewnie mogą wyjść na wierzch jakieś lęki, jakieś obawy, bo jeżeli poznajemy coś nowego, to tak bywa. Ale tutaj właśnie jakby pokazuje Wam świat, idźcie w to nowe, szukajcie tej nowej drogi, spróbujcie, bo jesteś w stanie właśnie podążyć tą nową drogą. Być może ona jest troszkę bardziej kręta, może jest właśnie bardziej prosta, ale ona jest inna niż te drogi, którymi do tej pory chadzałeś, tak?
Można się tutaj kierować podświadomością, bo w Księżycu też podświadomość, nawet nasze sny powiedzmy, mogą nam przynosić jakieś rozwiązania, więc jak najbardziej tak, można się tutaj kierować właśnie takimi wskazówkami. Ważne też byłoby, aby nie popadać w takie przeświadczenie, że zawsze jesteśmy na szczycie, że wszystko możemy. Właśnie w tym Królu Buław takie troszkę może być tutaj to, że ja wszystko mogę osiągnąć, tak? I ten świat tu na stronie ostrzeżeń mówi, więc uważajcie, bo nie zawsze jest tak, że jesteśmy na szczycie. Czasem możecie mieć poczucie, że właśnie cały świat jest przeciwko wam, że coś tam się nie układa, że wszystko idzie jakby pod górkę. Ale wy w tym momencie powinniście trzymać się tego swojego celu i tak jak powiedziałam, szukać nowej drogi, nie takiej, którą zazwyczaj szliście. Bo na ten moment ta droga tak jakby się nie realizuje, nie spełnia. Trzeba tutaj poszukać innych rozwiązań. Dobrze byłoby też wszystko sobie zaplanować, przygotować, żeby to nie było tak trochę na hura, tak? Z hura optymizmem. Bo jeżeli z taką energią wejdziecie, nie patrząc na to, czy właśnie biegnę do przodu i kogoś nie ranię, to może być tak, że no niestety, ale ten świat Wam tutaj no, pokaże, no, żebyście nie wypadli z gry po prostu, tak? Żebyście nie zostali zrzuceni z tego, wydawać by Wam się mogło pewnego miejsca, pewnego szczytu i na jakim gdzieś tam siedzicie. Żeby Was tutaj świat nie zwalił z tego miejsca. Więc tutaj takie ostrzeżenie, żeby właśnie przez ten pęd taki jednak troszkę zwolnić, nie spieszyć się. Macie energię, zgadza się. Potraficie sobie poradzić ze wszystkimi problemami, zgadza się. Ale idźcie tak ostrożnie, bo idziecie w pewnym sensie po omacku, idziecie po ciemku, idziecie nową drogą. Więc tak jakbyście nie spiesząc się każdy krok stawiali rozważnie, jakbyście każdy krok mieli sobie zaplanować wcześniej, tak? Może nawet poczekać, pomimo tego, że ta energia będzie Was pchać do przodu, a Wy troszkę poczekajcie. Nie musicie cały czas pędzić. Może być tak, że na moment skupcie się na przykład na rodzinie, tak? Na domu, na związku, na miłości, która jest wokół nas. Z dziećmi się zajmijcie. Odciągnijcie się też od tej energii właśnie, żeby tylko przejść do przodu i działać. Nie zapominajcie o tym, bo tutaj w tym parciu do przodu, w tym pędzie, do którego Was tutaj no, popycha ta energia, żeby nie było tak, że Że tutaj coś zepsujecie, czy zaprzepaścicie po prostu, może w ten sposób. Na przykład na łonie rodziny, czy związku, czy partnerstwa miłości, tak? Bo za bardzo skupicie się na przykład na sprawach zawodowych i na tym właśnie pędzie do przodu, albo w ogóle szukanie jakiejś drogi, gdzie w ogóle nie bierzecie pod uwagę, czy wasza rodzina też chce w tę stronę iść, czy chce iść właśnie taką ścieżką, która jest nieznana, czy może ma jakieś lęki, obawy i może trzeba ich dopiero do tego przekonać. No ważne jest, tak jak powiedziałam, żeby w tym pędzie tutaj kogoś nie skrzywdzić, żeby nie było tak, że na końcu miesiąca się obudzicie i powiecie, ale ja więcej straciłem niż zyskałem, ja nie mam tego, co chciałem, a po drodze jeszcze poraniłem jakieś osoby. I ktoś wam to być może przypomni, ktoś wam to wytknie, bo taka sytuacja mogła już mieć miejsce w przeszłości, może już tak było. Może to być pewnego rodzaju powrót do przeszłości, że coś takiego się już gdzieś wydarzyło. I teraz macie powiedziane, że jeżeli ta sytuacja w jakiś sposób przypomina coś, co już było, szukajcie innej drogi. Bo tam kiedyś wybraliście już drogę taką, która niestety, ale do zwycięstwa was nie doprowadziła. I teraz rada jest taka, aby właśnie poszukać innej drogi, innymi sposobami osiągnąć ten swój cel, ale nie zapominać właśnie o rodzinie, nie zapominać o dzieciach, nie ranić. To nawet nie jest takie ranienie, wiecie, świadome, tylko właśnie takie ranienie na zasadzie, że tak bardzo jesteście skupieni na tym celu, który gdzieś tam w oddali jest widoczny, że zapominacie o bliskich, zapominacie o rodzinie, zapominacie o tych osobach, które są obok was. Może właśnie odtrącając ich trochę w tym momencie, bo widzicie tylko jeden cel przed sobą i do niego dążycie. Z jednej strony wiadomo, skupienie na celu daje nam większą szansę na zwycięstwo i na zwycięskie dążenie do niego, ale nie można po drodze tracić innych rzeczy, tak? Bo jeżeli się za bardzo zafiksujecie na to jedno, to reszta może się tutaj po drodze posypać. Więc przed tym Was ostrzegam, tak? Aby to nie było tak, że to dążenie do celu być może i doprowadzi Was do sukcesu w jednej dziedzinie, ale to nadmierne skupienie i niepatrzenie na boki spowoduje, że coś innego się zakończy. I w drastyczny sposób sobie z tego zdacie na koniec miesiąca sprawę, że coś straciliście i czegoś nie macie, a chcieliście to mieć. No więc, moi drodzy, takie ostrzeżenie od Tarota. Życzę Wam cudownego września i do usłyszenia już wkrótce.